I ta oto piękna dama buszują z boku, nie pozwalając mi pracować. Dzień dobry. I mamy kolejny wspaniały dzień. Dzisiaj bez biegania. Stęskniłem się. Stęskniłem się za tym miejscem. Strasznie. Uff. Był wycisk, była stara ekipa. <laughs> Mówię stara, chociaż nie widziałem ich od półtora tygodnia, ale człowiek się uzależnił od crossfitu i teraz taka długa przerwa w ogóle działa jak jakiś... Uff. W ogóle wstałem dzisiaj godzinę wcześniej, tylko leżałem sobie, nie mogłem spać. Chyba właśnie z tego powodu, że mogłem przyjść na crossfit. Uzależnienie od crossfitu. I jesteśmy już w domu, już prawie dziewiąta. Natomiast Ula postanowiła dzisiaj pomóc mi w pracy. Ale zanim zaczniemy pracę, uczymy się o A W S CoStar. Nawet jeżeli nie jesteś programistą i nie używasz Amazon Web Services, to musisz sprawdzić A W S CoStar. Co nie, Ula? Fajny serwis, to wszystko ułatwia. Ten vlog, który oglądasz, jest troszeczkę inny niż inne vlogi na internetach, bo ponieważ część tych vlogów jest robiona przez osób, które już są gdzieś na szczycie albo już doszły do miejsca, do którego miały dojść, teraz dzielą się tym, gdzie, gdzie były. Ja natomiast jestem na początku drogi. dwudziesty, dwudziestego piątego kwietnia. Od dwudziestu pięciu dni jestem początkującym przedsiębiorcą i coraz bardziej zdaję sobie sprawę, że bycie takim przedsiębiorcą to jest coś, co każdy powinien kiedykolwiek spróbować. I głównie w temacie poznawania innych ludzi, poznawania siebie, ludzi, którzy chcą ci zaoferować coś, ludzi, którzy mają szczere intencje, ludzi, którzy mają nieszczere intencje, ludzi, którzy nagle coś obiecają, nagle zmieniają zdanie. Cała masa ciekawych interakcji, których na co dzień, będąc w pracy standardowej, nie doświadczamy. I te wszystkie rzeczy, o których czytamy w książkach biznesowych, i innych szkoleniach, i innych filmach, okazują się prawdziwe. Wszystko jest tak, jak jest. Trzeba pracować ciężko, długo, ciężko, długo. No ale są też szczęśliwe chwile, jak na przykład wyjście na kawę w środku dnia. Więc dziś idę się spotkać z pewnym przedsiębiorcą, który stoi właśnie tam i też mnie nagrywa. Więc przed Państwem Marcin. Dzień dobry, Marcinie. Marcin jest jednym z nielicznych vlogerów, tu jest link do vloga Marcina, którego oglądam. Jeden z nielicznych vlogerów, którego oglądam. Chyba jeden z pięciu albo sześciu w tej chwili.
Dziękuję bardzo.
Więc niesamowity biznesmen i bardzo optymistyczny człowiek. Zobaczcie, uśmiech z twarzy nigdy nie schodzi. Polecam vloga Share some love. Marcinie, jak było?
Super było.
Na razie.
czterdzieści osiem puszek Red Bulla, bo w czwartek robimy szkolenie i staramy się, aby nasze szkolenia były chociaż odrobinkę wyjątkowe, więc dodajemy parę ciekawych rzeczy, aby też dać trochę przyjemności, ale też więcej energii osobom na szkoleniu. Nie jest to do końca zdrowe, natomiast czterdzieści osiem. Jednak siedemdziesiąt dwa. Natomiast jedna z najciekawszych rzeczy z tej mojej początkującej przedsiębiorczości jest taka, że są chwile, gdy ten oto młodzieniec i ta oto piękna dama buszują z boku, nie pozwalając mi pracować. Cudownie. Cześć! Cześć, to ja. Więc dzisiaj jest taki troszeczkę nudny dzień, przynajmniej dla ciebie, ale to, to zaraz wyjaśnię, bo tak jak wczoraj robiłem oferty i inne dziwne rzeczy, to dzisiaj głównie robię jedną ofertę, bo do południa załatwiłem wszystkie rzeczy, które miałem załatwić i teraz buduję tylko jedną bardzo skomplikowaną ofertę dla jednej firmy, z którą już trochę współpracowałem. I nie jest w niej nic ciekawego, ale jest bardzo skomplikowana. Może kiedyś, jak ta firma mi pozwoli, to pokażę, a jak nie, to pokażę w inny sposób, ale, ale na razie wracam do swojego świata. Dzisiaj słucham muzyki z Fallouta znowu. Jestem już na zakończeniu oferty. Jest już późno, prawie szósta. I okej, zobaczymy, co jutrzejszy dzień przyniesie, jak zostanie zaakceptowana oferta. Jak widzisz, pewnie uśmiech na mojej twarzy, ale powiem Ci ciekawostkę a propos tego, że bycie początkującym przedsiębiorcą jest związane z tym, że jest dużo odmów, więc dzisiaj story. Na początku miałem telefon z kolegą, który nie do końca przyjął moją ofertę, więc, ale idzie to powiedzmy w dobrym kierunku. Jedna firma, której zaoferowałem dość bogaty zestaw szkoleń za jedenaście tysięcy pięćset złotych, odmówiła mi. Trzy osoby, które zapisały się na moje otwarte szkolenie, powiedziały mm, nie, nie dostaliśmy pozwolenia w swojej firmie, więc sorry. Czyli znowu. Jedna firma, z którą umawiam się na kampanię marketingową, powiedziała, że wszystko dobrze, tylko musimy zmniejszyć cenę z sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt na cztery tysiące. Jedna firma, która chce, żebym w maju zrobił szkolenie, nie chce zapłacić przed, a mówi, że zapłacić chce trzydzieści dni po dacie wystąpienia szkolenia. Normalny człowiek, który patrzyłby na to z boku, pomyślałby, ale przecież porażka na porażce, Mireczku, po co ci ten biznes, wraca do pracy? No tak, ale jak spojrzymy z drugiej strony, to udało mi się dzisiaj zapisać sześć kolejnych osób na moje pojedyncze treningi. Udało mi się dopiąć tematy związane jedną kampanią marketingową. Zrobiłem super ofertę, która mam nadzieję jutro przyniesie bardzo fajny projekt długoterminowy dla mojej firmy. W tej chwili, gdy ja robiłem ofertę, dwie osoby, które dla mnie pracują, wykonywały pracę, której ja nie musiałem robić.
I dużo, dużo innych pozytywnych rzeczy. Więc tak samo jak w życiu można cały czas patrzeć to, co jest negatywne i to, co się nie udaje. Natomiast można założyć, że te rzeczy, które się wydarzają negatywnie, są po prostu częścią procesu. Częścią procesu, który nas wzmacnia, który jest po prostu czymś naturalnym. Nie ma firm, przynajmniej z mojej wiedzy, które od razu w górę i wszystko same sukcesy. Nie, zawsze jest, zawsze jest, zawsze jest. Tak samo jak w życiu. Nie ma za dużo osób, które od razu budzą się, wstają i wszystko idzie super, bez żadnych potknięć. Życie, firma jest bardzo podobne. Jeżeli ma się cele i się do nich dąży, to się nie przejmuje takimi drobnymi porażkami. Trzeba zwrócić na nie uwagę i sunąć dalej do przodu. Nic złego się nie dzieje. To część procesu, część życia, część codzienności, część sprawdzania siebie, część budowania siebie, część poznawania siebie. Dobrze się bawię prowadząc tę firmę. A nawet bardzo dobrze. Myślałem też dzisiaj, że dawno nie mieliśmy w ogóle żadnego takiego publicznego Q and A, bo chyba mieliśmy do tej pory dwa, więc jeżeli masz jakiekolwiek pytanie a propos tego, co się dzieje u mnie w tej chwili w życiu, jakie mam plany, co mi sprawia najwięcej problemu, co planuję robić jutro, co planuję robić wczoraj, to ostatnie nie ma sensu, to proszę zostaw komentarz. Jutro odpowiem na te pytania, bo z rana jeszcze będę pracował nad ofertą, więc też będzie mi ciężko nagrywać, a tak dzięki Twojej pomocy i dzięki Twojemu pytaniu będę mógł po spotkaniu odpowiedzieć na Twoje pytania i mam też nadzieję, że przyniesie Ci to ogromną ilość wartości. Będę już powoli kończył ten obraz, ten obraz od Kowcika. Często na niego patrzę. Wilk, ale odważny. Dziękuję Ci bardzo. Czekam na Twoje pytania o dowolnej sferze. Życie, praca, rodzina, cokolwiek. I jak zawsze, do zobaczenia jutro.